Wiecie, od czego zaczęły się gry komputerowe? Nie, nie, nie od badmintona. Od piłeczki ping-pongowej w Stanach Zjednoczonych, w Kalifornii.
Pierwsza gra komputerowa Ping Pong, napisana przez Nolana Bushnella, założyciela firmy Atari w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym, niewiele miała wspólnego z tym, co oglądamy dzisiaj. Wielka kariera gier zaczęła się wraz z pojawieniem się komputerów osobistych. I tak na początku lat osiemdziesiątych bawiły nas najrozmaitsze odmiany tenisa, duszki przemierzały labirynty, a wciąż rosnąca dżdżownica robiła wszystko, aby nie zjeść własnego ogona. Dopiero pojawienie się generacji maszyn szesnastobitowych spowodowało znaczący postęp. Gry stały się nie tylko atrakcyjne graficznie, ale i wymagające od gracza pewnej wiedzy. Dobry symulator lotu dostępny na Amigę czy I B M P C zawiera sporo informacji o uzbrojeniu i zasadach pilotażu, tak więc aby wyjść z opresji cało, trzeba o tym pamiętać. W grze SimCity, polegającej na zarządzaniu miastem, bardzo szybko zauważymy związek między wysokością podatków a nastrojami mieszkańców. Ta gra zalecana jest w krajach zachodnich jako trening dla rajców miejskich. Przyszłość gier komputerowych związana jest z rozwojem sprzętu i oprogramowania. Największe nadzieje producenci wiążą między innymi z grafiką wektorową, dzięki której gry komputerowe staną się podobne do filmów animowanych.
Ach, jestem już na trzecim poziomie. A dla was konkurs.
Trzy, dwa, jeden, zero.